Cześć, pokażę Wam, jak rozłożyć tą lampkę do roweru Cat Eye Volt dwieście X C. Inne tak samo, w ten sam sposób, to mnie tego typu oczywiście można rozłożyć. Dlaczego ją rozkładam? Bo popsuł mi się port U S B, nie wiem czy widać, ułamało się i nie mogłem ładować jej. Dobra, zasada jest prosta. Można to sobie usunąć, ten uchwyt do kierownicy. Ja to odkręciłem, tu jest tylko jedna malutka śrubeczka i busik. Tu z tym jest troszeczkę problem. Ja użyłem klucza hydraulicznego, łapiąc w ten oto sposób. Teraz muszę to dobrze złapać. Tutaj są takie troszeczkę, widzicie, takie miejsca. Więcej tu jest tym, że można złapać je. I po prostu delikatnie kręcąc, ściskając i kręcąc, o, wychodzi. Dobra. Jak już rozłożycie tu, wyciągniecie to, to już jesteście w domu. Tutaj w tym miejscu tylko pokażę Wam, o, w tym miejscu. Tutaj była jedna, tutaj była druga, taka malutka śrubeczka. Jak to wyjdzie, wtedy, to wtedy wyciągacie to na wierzch. Tutaj jeszcze jest jeden kłopot, żeby ją rozłożyć. To było tak, w tym miejscu, w tym i w tym. Nie wiem, czy dobrze ostrość łapię. Mhm. W tym miejscu są takie nadlewy. To troszkę wygląda jak nity. Ja to ściąłem po prostu. Ściąłem to nożem. Dzięki czemu można to, tylko najpierw zanim to spróbuję wyciągnąć, to wyciągnę baterię, bo żeby przewodów nie urwać. I teraz jak już baterię wyciągniecie, lekko podwadzić. Aha, i tutaj jeszcze też z tej strony już sobie wychodzi ładnie. Dobra, jak to wyjdzie? Nie wiem, czy to widać, kurczę, nie mam uchwytu do telefonu, bo gdzieś mi wcięło. To już jesteśmy w domu. I teraz w tym miejscu mamy port U S B, którym ładujemy tą baterię. No, to tyle. Taki krótki film, jeśli chodzi o rozbieranie. Druga część to będzie wymiana tego portu. Skanibalizujemy z takiego urządzenia sobie, o, którego nie używam, leży, tylko miejsce zajmuje, i spróbuję to przelutować, zobaczyć, czy będzie działać.